Cześć, witajcie. Zgodnie z życzeniem udało się skonfigurować te zestawy GTP. Połączenie tutaj Spartusa, firmy Tiglaba, no i mojej. Ja jako selekcjoner, powiedzmy, tych zestawów takich, udało się z tego, co kojarzę, zrobić 4 zestawy, bo tak, generalnie jest spora różnica. Powiedzmy, że ktoś będzie zaczynał dopiero przygodę i wystarczy mu, powiedzmy, sam taki DC, tak jak jest tutaj. Tu jest z tego, co widzę, 203 Profesjonal, tak jest. I o co chodzi, że jeden zestaw będzie kosztował okolice tam 2000, a inny będzie kosztował około 4000. No to wiadomo, że ten zestaw droższy będzie z innym TIG-iem, będzie AC/DC, a tutaj mamy taki zestaw, zaczynamy od najtańszego, będziemy kończyć w tym filmie oczywiście do takiego topa. I teraz jak ktoś zaczyna i chce sobie tam coś podubać, no to proponowany jest taki zestaw. To będzie najtańszy zestaw, który będzie zawierał właśnie tego TIGa 203. To jest TIG DC. On ma tutaj, no, <laughs> można powiedzieć podstawowy uchwyt, ale to już nie jest podstawowy uchwyt, to już jest zarąbisty uchwyt. Taki, ten właśnie, który wybrałem ostatnio na filmiku. On ma ten dołączany przycisk. Tu też jest logo GTP. I macie tutaj zregulowaną główką. I tutaj też jest soczewka GTP. No i ten zestaw w takiej konfiguracji, czyli spawarka, uchwyt razem z dołączanym przyciskiem, będzie to po prostu jako ten zestaw podstawowy najtańszy, będziecie już go mogli kupić, bo macie butle, bo macie reduktor z jakiejś innej spawarki i tak dalej. I będzie można ten zestaw skonfigurować dodatkowo o reduktor taki, jeżeli ktoś będzie chciał po prostu tylko mieć jeden rotametr, będzie można go skonfigurować o ten taki powiedzmy budżetowy, ale no ja go używam, spisuje się, czyli taki reduktor z dwoma rotametrami oraz będzie można go jeszcze skonfigurować o przycisk, czyli jeżeli ktoś będzie chciał, to po prostu, żeby był ten uchwyt jak najlżejszy, to co ja proponowałem, no to ten przycisk jest wypinany, wtedy można będzie używać pedału i to też będzie jako dodatkowy. Nie, tu jest też taka soczewka hybrydowa. Ona posiada tutaj tak jakby porcelankę sklejoną razem ze szkłem, z tym, że ona się nadaje tylko do 100 A razem z tą giętą końcówką. Ten będzie jako dodatkowo, jako dodatek. No i w sumie tyle. I teraz co, o co tutaj chodzi?
Pierwsza konfiguracja, czyli ten 203P, później będzie następny 205 i różnica jest przede wszystkim taka, że tutaj widzicie, że w 203 jako najtańszy TIG, on ma tutaj tylko to złącze na plus, na powiedzmy tylko załącz, wyłącz, czyli na tym pedale jest tylko załącz, wyłącz, nie ma możliwości płynnej regulacji tego prądu. Więc generalnie później w tych następnych opcjach, czyli w 205, ten zestaw się w zasadzie niczym nie będzie różnił, oprócz tego, że ten TIG będzie 205, to różni się tym, że on będzie miał taką końcówkę i wtedy po prostu już będzie możliwość płynnej regulacji tym prądem. Będą inaczej skonfigurowane dodatki. To jest wszystko tak prosto zrobione, że się pokapujecie z tym bez problemu, więc można wziąć sam ten zestaw, a można też skonfigurować o te dodatki. No i tyle. To jest taki podstawowy zestaw. Do tego, jeżeli byście jeszcze chcieli albo nie mieli, no to też jest taki uchwycik. On jest magnetyczny, czyli kładziecie go na stół. No i możecie później o to zahaczyć tą końcówkę tego tiga, nie? Na tej zasadzie. No więc do niczego tutaj chodzi o to, że te zestawy są tak skonfigurowane, że to nie jest tak, że ja zrobiłem jakiś zestaw za 5 koła i bierzcie go, bo tylko ten polecam i tak dalej. Chodzi o to, że jaki kto ma, będzie miał portfel, taki zestaw będzie sobie mógł skonfigurować. No i na każdym będzie takie logo. Także tu trzeba pochwalić, że design jest pierwsza klasa. Możecie się oczywiście później na Instagramie gdzieś chwalić, że zrobicie jakieś zdjęcia, oznaczcie mnie, Tiglaba. Będziemy oczywiście dumni, że takie zestawy są rozpowszechniane. No i co? I dobra, i tyle. I przechodzimy teraz do następnego zestawu. Tutaj mamy teraz zestaw tej 205. 205 w samej budowie różni się tym od 203, że tak jak wspomniałem wcześniej, że będzie możliwość już podpięcia pedału z płynną regulacją prądu. I to też mówię, jako dodatek. Będzie ten taki zwykły pedał, który możecie załączyć, wyłączyć. Będzie ten droższy z możliwą regulacją prądu. Ja z niego korzystam, fajnie, naprawdę bajer, polecam. I co jeszcze? I oprócz tego, że można regulować prądem w tej 205, to można też, generalnie ten TIG jest lepszy. Tam różnica cenowa powiedzmy, że nie jest jakaś wielka. Ja proponuję dopłacić, ale obiecałem, że zrobię różne zestawy i dla takich amatorów, czyli na takie najtańsze, najtańsze, do takich troszeczkę lepszych. Więc tu się rozpędzamy. I oprócz tego, że on ma możliwość podpięcia płynnej regulacji prądu, to on ma jeszcze w swojej budowie dużo lepszej jakości ten jonizator, co powoduje, że generalnie jest bardziej wytrzymały na takie dłuższe prace, czyli no po prostu jest bardziej profesjonalny. Ale tak jak mówię, tylko DC. Tylko DC. I tutaj tak samo jako dodatek. Reduktor, Reduktor. I do tego reduktora, jak weźmiecie sobie z dwoma rotametrami, to możecie jeszcze wziąć sobie dodatkowo taki zestawik, który no tu posiada korki, tak? I do tego jest jeszcze taśma aluminiowa. Ja taśmą aluminiową zawsze oklejam te korki, bo jak zawsze się gdzieś blisko tej rurki spawa, czy w sensie jak spawacie gdzieś w tym miejscu, a niedaleko jest ta gumka, to ona może się przypalić, to z czego by nie była. Więc ja taką folią, taką taśmą go owijam, wtedy wsadzam dopiero do rurki i można śmiało spawać. No i tu jest ten dyfuzorek. Szybko, wszystko jest na szybko złączkach, żebyście to mieli fajnie skonfigurowane, mogliście szybko wyłączać, włączać. Też jak macie jakąś odległość od stołu, to jest taki zaworek, żebyście nie musieli kręcić tym i się stresować, to tutaj sobie przymykacie na stole. Już tam zawsze parę litrów tego gazu jest zaoszczędzone. No i tak samo jest uchwycik ten magnetyczny. Więc tak jak mówię, no to jest już taki następny zestaw, który możecie też sobie wzbogacić. No i teraz przechodzimy do zestawów ACDC. No i tu już mamy następną spawareczkę. I tu już jest 208 ACDC, czyli ona już jest do spawania aluminium, czyli też na prąd przemienny. No i o co chodzi? Tutaj jest 208, o to jest jeszcze nie najwyższy model, jeszcze jest 210. Natomiast tu też jest taka konfiguracja początkowa jak właśnie z tym DC, czyli to jest 208, czyli to jest taki niższy model ACDC. I co? I tu jest podobny uchwyt jak i w tamtych DC, natomiast przez to, że jest spawanie aluminium, to wiecie, że jak regulujecie balansem, albo jeszcze nie wiecie, ale się może niedługo dowiecie, jak chcecie filmik o spawaniu aluminium, to mogę też oczywiście zrobić. To generalnie jeżeli balans się przestawi na uchwyt, no to, czyli na tą, dokładnie na tą elektrodę, to bardzo podgrzewa uchwyt i przez to ta główka elastyczna już raczej odpada. Ja jak korzystam ze spawania aluminium, to ona musi być sztywna, więc ten uchwyt będzie dostępny właśnie z tą końcóweczką, z tą porcelanową, z tą hybrydą. No tylko, że tak jak mówię, ta końcówka już nie będzie elastyczna, tylko ona będzie sztywna, ze względu na to, że no, ona tutaj słabo jest wydajna prądowo i no, będzie się już po prostu przypalać. Znaczy, wiecie, no, gdyby ktoś miał pospawać tam 5 czy ileś minut na jakimś niedużym prądzie, to spoko. No, ale jak będzie siał 120 A, no to to już się nie nadaje. Ta żyła prądowa, która jest tutaj w tym oplocie, ona jak najbardziej wytrzymuje. No i tyle. Także ten zestaw dokładnie tak jak opisywałem przed chwilą, z tym, że tutaj po prostu ta końcówka będzie taka masywniejsza i chyba z tego co kojarzę to krótsza troszeczkę. Więc nie będzie po prostu elastyczna, zaczyna się sztywna. I raczej w tych zestawach ACDC wszystkie te główki będą sztywne, za wyjątkiem następnego zestawu, który będzie miał te główki wymienne. Ale to nie chcę za dużo zdradzać, zaraz Wam więcej powiem.
No i teraz to już lecimy z grubej rury. Teraz mamy już z najwyższej półki już TIGa ACDC z tym poprawionym jonizatorem, znaczy poprawionym, lepszym po prostu. I bo nie wspomniałem, w DC było tak, że tylko ten najniższy model ma regulację, <clears throat> nie ma regulacji płynnej prądem. Ten 205 już ma, 200, ten ACDC 207 czy 208? 208 już właśnie też już ma, czyli nie ma tak jak w DC, że jeden ma możliwość płynnej regulacji prądem, drugi nie ma, tylko w AC one już oba mają. Tylko ten model, on ma właśnie jeszcze lepszy jonizator, czyli to już jest taka najwyższa półka. To jest dokładnie ten TIG, który ja mam, tylko ja mam w budowie żółtej, no już ma kilka lat, no ale to jest na plus raczej dla Was, bo no on u mnie służy, nie wiem ile, no kurde, więcej jak 5 lat już jest u mnie. Oprócz rozbierania i dmuchania nic się z nim nie dzieje, także śmiało polecam. I to dokładnie ten, to jest ta 210, czyli taka najwyższa półka Spartusa. I w zestawie podstawowym właśnie, oprócz suwaka, że możecie tam sobie jakieś dodatki dodawać, to są też zrobione po 3 zestawy do każdej spawarki. Że na przykład w jednej jest po prostu tylko uchwyt i na przykład jakieś tam korki czy coś, a w drugim zestawie jest na przykład reduktor. <clears throat> W trzecim zestawie będzie na przykład jeszcze dodatkowy drut do tiga do spawania i jeszcze będą korki. Także są zrobione różne zestawy w różnych konfiguracjach, że naprawdę każdy będzie zadowolony. I link będzie znajdował się w opisie filmu i w tym linku będziecie mieli, znaczy Boże, jak wejdziecie sobie na ten link, to na tej stronie kod rabatowy będzie GTP i on będzie dodatkowo jeszcze dawał Wam gratisy do pudełka. I tu nie zdradzę co, ale będziecie zadowoleni. Ale wracając do tematu. 210 ACDC to jest, dopiero w nim będzie dostępny ten najlepszy przewód. Czyli generalnie no, całkiem inaczej zbudowany. Jest uchwyt, bo ma możliwość odkręcania tej końcówki wymiennej. Tu jest taka kątowa, jak widzicie, a może być jeszcze kąt prosty. I do tego są jeszcze dwie końcóweczki Pro Exhaust i one się różnią tym, że mają taką perforowaną tutaj blaszkę w środku, która jeszcze lepiej rozpyla te gazy i przy okazji troszeczkę zaoszczędza, czyli przy mniejszym wydatku również można robić kolorowe spawy. Więc takie dwie końcówki, plus oczywiście ta, są dostępne jako podstawowy zestaw już w tym ACDC Pro. I on ma tutaj, ja Wam pokażę, tutaj jest właśnie w końcu już ta żyła moja ulubiona. Jest ten przewód silikonowy, który jest generalnie mega giętki. No i on jest jak, nie wiem, no weźmiecie jeden i drugi do ręki, może nie będziecie mieli takiej okazji, ale ja miałem, to jest nawet lżejszy. Więc zarąbiście polecam ten uchwyt, jest super skonfigurowany. Mówię, już nie ma tej regulowanej główki, bo chodzi o zakres prądów, żebyście nie musieli jej zmieniać, ale możecie. Właśnie to jest tak fajnie skonfigurowane, że możecie sobie to odkręcić, tak jak ja teraz robię, i założyć główkę pod innym kątem, albo możecie też założyć samego flexa i do tego znowu jakąś inną jeszcze główkę. Więc konfigurowalność tego zestawu jest przesympatyczna. No i to jest podstawowy ten zestaw, znaczy podstawowy zestaw, to już jest gruby zestaw, ale podstawowy, jeżeli chodzi o tą 210. Macie jeszcze też tu już w podstawie uchwyt, czyli można powiedzieć, że im bierzecie grubszą spawarkę jako podstawę, tym już ten zestaw bazowy jest lepszy. No i o ten zestaw oczywiście można wzbogacić o pedał, manometry i tak samo jak w poprzednim zestawie możecie też wziąć ten zestaw do wpuszczania gazu, czyli argonu, no ale to tylko do, że tak powiem, reduktora z dwoma rotametrami. No ten nie, ten się po prostu nie da. Ten się nie da, chyba że sobie ktoś zrobi na wyjściu jakiś trójnik, redukcja, ale to moim zdaniem nie ma sensu. Więc no, możliwość konfiguracji jest taka, że na pewno każdy z Was będzie zadowolony. No i tyle. Także chcieliście zestawy grube, no to są zestawy grube zrobione. I są dla wszystkich, i dla początkujących, i nie. Jak ktoś chce wydać tylko 2000 na sam początek, to jest taka opcja. Oczywiście w zestawach nie ma butli, jakieś tam jeszcze powiedzmy, że przyłbicy, rękawic, to wszystko możecie sobie dokupić dodatkowo. Ja już tego nie wrzucałem do zestawu, no bo rękawice ktoś może mieć, przyłbice też ktoś może mieć i tak dalej. Natomiast gdybyście byli jeszcze ciekawi, jeżeli chodzi o jakieś testy przyłbic, czy coś w tym stylu, no to mi się wydaje, że zrobimy coś takiego. I powstają jeszcze nowe korki, jeżeli chodzi o właśnie wpuszczenie tego argonu do rur. No i powiem Wam, że też fajna opcja. Tutaj firma się cały czas właśnie rozwija. O, coś takiego. Czyli one będą takie nie jak tamte, że trzeba się męczyć z tymi stożkami, tylko będzie wsadzić i hej i koniec. No i jest to taki fajny też uchwyt, żeby można było to wyciągnąć. I nie przerażajcie się, bo w stosunku do tych amerykańskich wyrobów, no to to będzie mega tanie. Więc to, że jest to rozwiązanie nowsze i lepsze, to nie znaczy, że będzie też droższe. No. Więc tutaj chciałem pozdrowić Radka, podziękować mu, że się udało takie zestawy zrobić dla Was. No i co, korzystajcie z kodów rabatowych. Bierzcie te zestawy śmiało, w ciemno. No na pewno nigdzie w Polsce nie kupicie pewnie z lepszym uchwytem zestawu, więc mówię, nie musicie kupować podstawowego zestawu, tego uchwytu wyrzucać, tylko bierzecie od razu na grubo z fajnym przewodem, jesteście już zadowoleni. Nawet ten zestaw za tam blisko tych 2000 już będziecie mega zadowoleni, bo już jest fajny przewód, bo już jest fajna spawarka i możecie ewentualnie go wzbogacić, albo nie musicie. Możecie sobie kupić, pospawać, stwierdzicie, że to i to by się jeszcze przydało i w następnym miesiącu po następnej wypłacie możecie jeszcze coś dokupić. No i spawajcie topidruty. Pozdrówka. Do następnego odcinka. Tak jak mówię, lukajcie w opis filmu, tam będzie Podsumowanie tego wszystkiego. Gdyby się coś zmieniło, bo od reżyserii tego filmu, od kręcenia tego filmu do powiedzmy wrzucenia jeszcze tych linków trochę czasu upłynie, więc gdyby jeszcze powiedzmy jakaś tutaj nowość wpadła albo jakiś ciekawy pomysł, to będzie w opisie filmu. Także koniecznie, koniecznie wszyscy sprawdźcie opis filmu. Pozdrawiam Was, cześć.